Doskonale. Oto scenariusz oparty na twoich wytycznych. Ciężkie, kryształowe kieliszki dzwoniły cicho, gdy goście rozproszeni przy okrągłych stołach wznosili toasty. Powietrze w eleganckiej sali bankietowej w centrum Warszawy było gęste od mieszanki drogich perfum, zapachu podgrzewanych potraw i cichego szumu dziesiątek rozmów. Każdy stół tonął w miękkim blasku świec, a światła miasta za ogromnymi oknami wyglądały jak rozmazane klejnoty. To był ważny wieczór. Świętowaliśmy zakończenie projektu, który przez ostatnie pół roku był dla mojego męża, Jakuba, niemal całym światem. Siedziałam obok niego, czując na ramionach chłód jedwabnej sukienki i jego znajome ciepło. Przez chwilę wszystko wydawało się idealne. Jakub wstał, stukając delikatnie nożem w kieliszek, by przyciągnąć uwagę. Uśmiechnęłam się do niego zachęcająco, dumna. Był przystojny w swojej idealnie dopasowanej marynarce, a w jego oczach płonęła iskra sukcesu. Sala ucichła w oczekiwaniu. Chciałbym wznieść toast, zaczął, a jego głos, zwykle tak ciepły i kojący, teraz brzmiał donośnie i pewnie. Za sukces, który nie byłby możliwy, gdyby nie wizja, determinacja i absolutnie bezkompromisowe dążenie do doskonałości. Spojrzałam na niego. Moje serce biło z dumy, czekając, aż jego wzrok spotka mój, aż w tym publicznym momencie podzielimy się prywatnym, cichym triumfem. Ale jego oczy mnie ominęły. Przesunęły się nad moją głową, nad innymi gośćmi i zatrzymały się. Zatrzymały się na jego szefowej, Agnieszce, siedzącej przy głównym stole. W tym momencie czas zwolnił. Zobaczyłam to, czego nikt inny nie mógł dostrzec, a co dla mnie było jasne jak błyskawica na nocnym niebie. To nie było spojrzenie pracownika na szefa. Było w nim coś więcej. Intymność, wspólny sekret, obietnica. Jego usta kontynuowały. Za kogoś, kto potrafi inspirować i prowadzić, ale ja już nie słyszałam słów. Słyszałam tylko ogłuszającą ciszę, która zapadła w mojej duszy. Wzniósł kieliszek, a jego oczy ani na sekundę nie oderwały się od jej twarzy. Ona uniosła swój, a jej subtelny uśmiech był odpowiedzią, której nie dało się zignorować. To był ich moment, a ja, jego żona siedząca tuż obok, stałam się nagle niewidzialna, obca na ich prywatnej wyspie pośrodku tłumu. Poczułam, jak zimno rozlewa się po moim ciele, mrożąc krew w żyłach. To nie był cios. To była precyzyjna, chirurgiczna operacja na otwartym sercu, wykonana bez znieczulenia. Nazywam się Katarzyna i przez dwanaście lat wierzyłam, że buduję twierdzę. Nasz związek z Jakubem był dla mnie jak solidna, kamienna konstrukcja, wznoszona cegła po cegle, dzień po dniu. Poznaliśmy się na studiach, ja na architekturze krajobrazu, on na zarządzaniu. Połączyła nas wspólna pasja do tworzenia. Ja projektowałam ogrody, marząc o przekształcaniu betonowych dżungli w zielone oazy spokoju. On budował strategie biznesowe, które miały zmieniać oblicze firm. Byliśmy idealnym duetem, artystka i strateg. Nasze życie miało rytm, który sami skomponowaliśmy.
Poranna kawa pita na tarasie naszego małego domu w podwarszawskim Konstancinie, który kupiliśmy w ruinie i własnymi rękami przywróciliśmy do życia. Długie spacery z naszym psem, golden retrieverem o imieniu Bursztyn, po lesie kabackim. Wieczory spędzane na kanapie, z kieliszkiem wina, planując przyszłość, która zawsze wydawała się jasna i wspólna. Jakub był moją skałą. Kiedy wątpiłam w swój talent, on pierwszy oglądał moje projekty i mówił: Kasiu, to jest genialne, zmieniasz świat, kawałek po kawałku. Kiedy moja mała firma projektowa przeżywała trudności, to on siedział ze mną do późna w nocy, analizując arkusze kalkulacyjne i szukając rozwiązań. Wierzyłam w niego bezgranicznie, w jego uczciwość, w jego lojalność, w jego miłość. Ostatnie miesiące były jednak inne. Zaczęło się subtelnie, prawie niezauważalnie. Jakub dostał awans. Został szefem kluczowego działu w dużej korporacji. Jego nową przełożoną została Agnieszka, kobieta legenda w branży. Młoda, ambitna, błyskotliwa. Jakub był nią zafascynowany, ale na początku wydawało mi się to czysto zawodowe. Opowiadał o niej z podziwem, cytował jej uwagi, chwalił jej styl zarządzania. Ona myśli pięć kroków do przodu, Kasia. To niesamowite. Uczyć się od kogoś takiego. Cieszyłam się jego sukcesem. Byłam dumna, ale potem pojawiły się pęknięcia w naszej twierdzy. Najpierw drobne, jak włoskowate rysy na murze. Późne powroty do domu tłumaczone nawałem pracy. Kolacje, które stygły na stole. Telefony odbierane szeptem w drugim pokoju. Kiedyś w środku nocy obudził mnie dźwięk powiadomienia z jego telefonu. Leżał na szafce nocnej, ekranem do góry. Agnieszka. Świetny pomysł z tym hasłem. Jesteś niezastąpiony. Poczułam ukłucie niepokoju, ale natychmiast je stłumiłam. Przecież to praca. Jestem partnerką, a nie zazdrosną histeryczką. Muszę go wspierać. Zaczęłam szukać usprawiedliwień. To ważny projekt. Jest pod presją. To dla naszej wspólnej przyszłości. Sama zagłuszałam alarmy, które włączała moja intuicja. Tłumaczyłam sobie, że jego roztargnienie, jego emocjonalna nieobecność to tylko tymczasowy efekt stresu. Kiedyś, gdy przytuliłam go od tyłu, gdy stał przy oknie, poczułam, jak całe jego ciało jest spięte. Nie rozluźnił się pod moim dotykiem. Stał sztywno, jakby czekał, aż odejdę. To bolało bardziej niż jakakolwiek kłótnia. Dystans między nami rósł, a ja w panice próbowałam go zasypać. Planowałam romantyczne weekendy, gotowałam jego ulubione potrawy, kupowałam nowe sukienki. Chciałam mu przypomnieć o nas, o tym, co zbudowaliśmy. On na wszystko reagował z uprzejmą obojętnością. Był obecny ciałem, ale jego umysł, jego serce były gdzieś indziej. Firmowa kolacja miała być przełomem. To on nalegał, żebym poszła. Musisz tam być ze mną, Kasiu. To ukoronowanie mojej pracy. Chcę, żeby wszyscy widzieli, jaką mam wspaniałą żonę. Kupiłam nową sukienkę, Poszłam do fryzjera. Chciałam być dla niego idealna, być wsparciem, które z dumą zaprezentuje światu. Gdy siedziałam przy tym stole, tuż przed toastem, czułam nadzieję. Myślałam, że może ten sukces, to zamknięcie ważnego etapu, pozwoli mu wreszcie wrócić, wrócić do domu, do mnie. A potem podniósł ten kieliszek. I w jednej chwili cała moja misternie budowana konstrukcja nadziei, usprawiedliwień i zaprzeczeń runęła, grzebiąc mnie pod gruzami. Zrozumiałam, że problem nie polegał na tym, że on się ode mnie oddalił. Problem polegał na tym, że on już dawno temu przeniósł się do innego świata, a ja nawet nie zauważyłam, kiedy zamknął za sobą drzwi. Reszta wieczoru jest w mojej pamięci jak zamazany, surrealistyczny film. Uśmiechałam się, kiwałam głową, nawet odpowiadałam na jakieś pytania. Moje ciało działało na autopilocie, podczas gdy dusza krzyczała w pustce. Czułam na sobie spojrzenia ludzi. Czy oni też to widzieli? Czy ten niemy dialog między moim mężem a jego szefową był tak oczywisty dla wszystkich? A może to ja byłam szalona? Może to tylko moja wyobraźnia, podsycana miesiącami samotności i niepewności? Ale za każdym razem, gdy przypadkiem zerkałam w ich stronę, widziałam te krótkie, ukradkowe spojrzenia, te ledwo zauważalne uśmiechy, które mówiły więcej niż tysiąc słów. To był ich wspólny język, z którego ja zostałam wykluczona. Gdy wracaliśmy do domu, milczenie w samochodzie było tak gęste, że można je było kroić nożem. Jakub włączył radio, próbując zagłuszyć ciszę, ale to tylko pogorszyło sprawę. Każda piosenka o miłości brzmiała jak okrutna kpina. Zaparkował przed naszym domem, tym samym, w którym każdą cegłę kładliśmy z myślą o wspólnej starości. Wyłączył silnik i zapadła ostateczna cisza. Dobrze się bawiłaś? Zapytał, a jego głos był nienaturalnie swobodny. To pytanie przelało czarę goryczy. Odwróciłam się do niego, a słowa, które tłumiłam przez cały wieczór, wylały się ze mnie jak lawa. Co to było, Kuba? Ten toast. Spojrzał na mnie, a w jego oczach zobaczyłam coś, czego się nie spodziewałam. Irytację. O co ci chodzi? To był zwykły toast za sukces zespołu. Dziękowałem szefowej, to normalne. To nie było normalne, powiedziałam cicho, ale z siłą, której sama po sobie się nie spodziewałam. Patrzyłeś na nią tak, jak kiedyś patrzyłeś na mnie. Jakby nikt inny na świecie nie istniał. Zaśmiał się. Był to suchy, nieprzyjemny dźwięk. Kasia, jesteś przewrażliwiona. Zawsze wszystko nadinterpretowujesz. To była oficjalna kolacja, a ty robisz z tego tani melodramat. Każde jego słowo było jak cios. Nie tylko zaprzeczał. On próbował wmówić mi, że tracę zmysły. Gaslighting w najczystszej postaci. Poczułam falę bezsilnej złości. Wysiadłam z samochodu, trzaskając drzwiami i wbiegłam do domu. Rzuciłam torebkę na podłogę i oparłam się o ścianę w przedpokoju, próbując złapać oddech. On wszedł za mną. Jego twarz była teraz zacięta. Nie będziemy się o to kłócić. Jestem zmęczony.
To był dla mnie ważny wieczór, a ty jak zwykle musisz wszystko zepsuć. To ja wszystko psuję? Mój głos zadrżał. Ja, która od miesięcy patrzę, jak znikasz, jak zamykasz się w swoim świecie, do którego nie mam dostępu. Myślisz, że jestem ślepa? Myślisz, że nie czuję, jak się ode mnie odsuwasz? Podszedł bliżej. Pracuję po dwadzieścia godzin na dobę, żebyśmy mieli to wszystko. Machnął ręką, wskazując na nasz dom. Dla nas. A ty mi robisz wyrzuty? Może gdybyś bardziej mnie wspierała, a mniej analizowała każde moje spojrzenie, byłoby inaczej. To było mistrzostwo manipulacji. Odwrócenie ról. To ja byłam winna. Moje niedostateczne wsparcie pchnęło go. Dokąd? Nie powiedział tego głośno, ale oboje wiedzieliśmy, o co chodzi. Tego wieczoru nie spaliśmy w jednym łóżku. Zaszyłam się w pokoju gościnnym, otulając się kołdrą, która nie dawała żadnego ciepła. Czułam się brudna od jego kłamstw, upokorzona. To była najdłuższa noc w moim życiu. Wpatrywałam się w ciemność i po raz pierwszy od dwunastu lat zobaczyłam swoją przyszłość bez niego. Obraz był przerażający, ale jednocześnie był w nim jakiś dziwny, ostry powiew wolności. Następnego dnia Jakub zachowywał się, jakby nic się nie stało. Zrobił kawę, zapytał, jak spałam. To była jego taktyka – przeczekać burzę, udawać, że problem nie istnieje, aż sam zniknie. Ale ja już byłam kimś innym. Coś we mnie pękło tej nocy. Skończyła się Kasia, która usprawiedliwiała i czekała. Zaczęła się rodzić Kasia, która potrzebowała prawdy, bez względu na to, jak bolesna miała ona być. Postanowiłam, że nie będę szpiegować, nie będę grzebać w jego telefonie ani mailach. To było poniżej mojej godności, ale postanowiłam też, że nie będę dłużej ignorować sygnałów. Będę obserwatorem, chłodnym, analitycznym obserwatorem we własnym domu. I nie musiałam długo czekać. Kilka dni później, pracując nad projektem w domu, usłyszałam, jak Jakub rozmawia przez telefon na tarasie. Myślał, że jestem w swojej pracowni na piętrze. Mówił cicho, ale przez uchylone drzwi balkonowe dobiegały mnie fragmenty zdań. Nie, ona nic nie podejrzewa. Tak, wieczorem było trochę dziwnie, ale już jest w porządku. Też nie mogę się doczekać. Wiesz, że tylko z tobą mogę o tym rozmawiać. A potem, na koniec, usłyszałam coś, co zmroziło mi krew w żyłach. Powiedział to szeptem, ale dla mnie zabrzmiało to jak krzyk. Też tęsknię. Położyłam ołówek na projekcie. Linia, którą rysowałam, zafalowała, zdradzając drżenie mojej ręki. To był dowód. Nie potrzebowałam nic więcej. To nie była tylko zdrada fizyczna, o którą mogłam go podejrzewać. To było coś znacznie gorszego. Zdrada emocjonalna. Zbudował z nią intymność, bliskość, którą ukradł mnie. Dzielił się z nią swoimi myślami, marzeniami, obawami. Tym wszystkim, co kiedyś było zarezerwowane tylko dla mnie. Nasza twierdza nie została zdobyta szturmem. Została po cichu, od środka, rozebrana kamień po kamieniu, a ja tego nie zauważyłam.
A może nie chciałam zauważyć. Tego dnia podjęłam decyzję. Nie pozwolę, by zrobiono ze mnie ofiarę. Nie pozwolę, by moja historia zakończyła się szeptem w pokoju gościnnym. Skoro on zdecydował się na publiczny gest, choćby subtelny, moja odpowiedź też musiała mieć swoją scenę. Nie z zemsty, z potrzeby odzyskania godności. Pierwszą osobą, której powiedziałam, była moja najlepsza przyjaciółka, Małgorzata. Gosia znała mnie lepiej niż ktokolwiek inny. Była świadkiem narodzin mojej miłości do Jakuba. Była moją druhną na ślubie. Spotkałyśmy się w naszej ulubionej kawiarni na Saskiej Kępie. Gdy opowiedziałam jej o wszystkim, o toaście, o kłamstwach, o podsłuchanej rozmowie, przez dłuższą chwilę milczała, mieszając łyżeczką w swojej latte. W końcu podniosła na mnie wzrok, a w jej oczach nie było litości, tylko ogromne współczucie i siła. Wiedziałam, powiedziała cicho. To znaczy, nie wiedziałam na pewno, ale czułam. Widziałam, jak on się zmienił. Ale czekałam, aż sama będziesz gotowa, żeby to zobaczyć. Jej słowa były jak balsam. Nie byłam szalona. Ktoś inny też to widział. To dało mi siłę. Gosia nie dawała mi rad. Nie mówiła zostaw go albo walcz o niego. Po prostu słuchała, a potem zadała jedno kluczowe pytanie. Czego ty teraz potrzebujesz, Kasiu? Nie co powinnaś zrobić, ale czego potrzebuje twoje serce, żeby zacząć się goić? Siedziałam w milczeniu, wpatrując się w parę unoszącą się nad moją filiżanką herbaty. I wtedy zrozumiałam. Potrzebowałam zamknięcia. Potrzebowałam odzyskać kontrolę nad narracją mojego życia. Nie chciałam, żeby ostatnim rozdziałem naszego małżeństwa była scena upokorzenia na firmowej kolacji. Chciałam napisać własne zakończenie. Zaczęłam działać metodycznie, jak przy projektowaniu skomplikowanego ogrodu. Najpierw analiza terenu. Skontaktowałam się z prawnikiem specjalizującym się w sprawach rozwodowych. To było jedno z najtrudniejszych spotkań w moim życiu. Siedziałam w sterylnym biurze, opowiadając obcej osobie o intymnych szczegółach mojego rozpadającego się świata. Ale ta rozmowa dała mi coś bezcennego – poczucie kontroli. Dowiedziałam się, jakie mam prawa, jakie kroki muszę podjąć. Zaczęłam po cichu zabezpieczać swoje finanse, kopiować ważne dokumenty. To nie było działanie z nienawiści, ale z miłości do samej siebie. Musiałam zadbać o przyszłość Kasi, a nie Kasi i Jakuba. Równocześnie w domu grałam rolę życia. Byłam spokojna, uprzejma, ale utrzymywałam dystans. Jakub był zdezorientowany. Spodziewał się łez, awantur, a dostał chłodny spokój. To go niepokoiło bardziej niż jakakolwiek kłótnia. Próbował nawiązać rozmowę, pytał, czy wszystko w porządku. Tak, wszystko w porządku, po prostu mam dużo pracy, odpowiadałam, nie kłamiąc. Moja praca stała się moją ucieczką i terapią. Rzucałam się w wir projektów, tworząc piękno tam, gdzie mogłam.
Każda nowa roślina, którą umieszczałam w projekcie, była jak akt nadziei. Okazja na moje wielkie wyjście nadarzyła się szybciej niż myślałam. Firma Jakuba organizowała coroczną aukcję charytatywną, połączoną z letnim piknikiem dla pracowników i ich rodzin. To było jedno z najważniejszych wydarzeń w firmowym kalendarzu. Prestiżowe, pełne ważnych ludzi. Agnieszka oczywiście była główną organizatorką. Wiedziałam, że Jakub będzie chciał, żebym tam poszła, żeby utrzymać pozory idealnego małżeństwa. I zgodziłam się bez wahania. Oczywiście, kochanie, będę tam, powiedziałam z uśmiechem, który go uspokoił. Mój plan zaczął nabierać kształtów. Skontaktowałam się z organizatorami aukcji. Powiedziałam, że jako żona jednego z kluczowych menedżerów chciałabym również wnieść swój wkład. Zaproponowałam, że przekażę na licytację coś wyjątkowego. Projekt Ogrodu Marzeń. Był to w pełni profesjonalny, indywidualny projekt ogrodu lub tarasu, wart kilkadziesiąt tysięcy złotych, plus moje osobiste konsultacje. Organizatorzy byli zachwyceni. To był jeden z najatrakcyjniejszych przedmiotów na aukcji. Gosia była moim jedynym powiernikiem. Pomagała mi przygotować się do tego dnia. Chodziłyśmy po sklepach, szukając idealnej sukienki. Nie szukałam sukienki zemsty. Szukałam zbroi. Wybrałyśmy prostą, elegancką kreację w kolorze głębokiej zieleni, kolorze odrodzenia. W dniach poprzedzających aukcję czułam mieszankę strachu i determinacji. Były momenty, kiedy chciałam się wycofać, uciec, zaszyć się w domu i przepłakać resztę życia. Ale wtedy przypominałam sobie tamten toast, to spojrzenie i wiedziałam, że muszę to zrobić. Dla siebie, dla każdej kobiety, która kiedykolwiek poczuła się niewidzialna. Nadszedł dzień pikniku. Pogoda była idealna, ciepłe, letnie popołudnie. Teren wokół eleganckiego pałacyku za miastem tętnił życiem. Była muzyka na żywo, jedzenie, śmiech dzieci. Jakub był w doskonałym nastroju. Trzymał mnie za rękę, przedstawiał swoim kolegom. To moja żona, Kasia, mój największy skarb. Czułam falę mdłości, ale uśmiechałam się i grzecznie przytakiwałam. Agnieszka krążyła wśród gości, idealna pani domu. Wyglądała olśniewająco w białej, letniej sukience. Wymieniłyśmy uprzejme uśmiechy. Jej oczy były zimne jak lód. Ona wiedziała, że ja wiem, a ja wiedziałam, że ona wie. To była cicha wojna nerwów. W końcu nadszedł moment aukcji. Prowadzący zapowiadał kolejne przedmioty, a ludzie licytowali, śmiejąc się i dobrze bawiąc. Czułam, jak serce wali mi w piersi. Jakub siedział obok mnie, obejmując mnie ramieniem. Ten gest, który kiedyś dawał mi poczucie bezpieczeństwa, teraz był jak klatka. A teraz coś absolutnie wyjątkowego, zagrzmiał głos prowadzącego. Projekt Ogrodu Marzeń, ufundowany przez niezwykle utalentowaną architekt krajobrazu, Katarzynę Wolińską, żonę naszego Jakuba. Rozległy się oklaski. Jakub uśmiechnął się dumnie i ścisnął moje ramię.
Idź, Kasiu, powiedz kilka słów, szepnął. Tego się nie spodziewał. Myślał, że to będzie tylko cicha darowizna. Prowadzący podał mi mikrofon. Wstałam, czując na sobie spojrzenia setek ludzi. Moje nogi były jak z waty, ale gdy stanęłam na małym podeście, poczułam przypływ siły. Wzięłam głęboki oddech. Zaczęłam mówić spokojnym, opanowanym głosem. Dzień dobry Państwu. Nazywam się Katarzyna Wolińska. Przez całe swoje zawodowe życie uczę się, jak tworzyć piękne, harmonijne przestrzenie. Ogrody. Spojrzałam na publiczność, omijając wzrokiem stół, przy którym siedział Jakub i Agnieszka. Projektowanie ogrodu to coś więcej niż sadzenie roślin. To budowanie czegoś, co ma trwać. Zaczyna się od solidnych fundamentów, zaufania do ziemi, na której się buduje. Potem przychodzi czas na staranne planowanie, na pielęgnację, na codzienne doglądanie. Trzeba chronić ogród przed szkodnikami i chwastami, które potrafią pojawić się po cichu i zniszczyć najpiękniejsze okazy. W sali zapadła cisza. Ludzie przestali rozmawiać, słuchali z uwagą. Czułam, że rozumieją. To nie była już mowa o ogrodnictwie. Czasem zdarza się, że mimo naszej największej troski, mimo włożonego serca i lat pracy, fundamenty zostają podkopane. Ktoś w tajemnicy zatruwa ziemię. I najpiękniejszy ogród, nasza oaza, nasza duma zaczyna umierać od korzeni. Mój głos lekko zadrżał, ale szybko odzyskałam nad nim kontrolę. Teraz spojrzałam prosto na Jakuba. Jego uśmiech zniknął. Siedział nieruchomo, a jego twarz była blada jak papier. Agnieszka wpatrywała się w swój talerz. Kiedy odkrywamy taką zdradę, mamy dwa wyjścia. Możemy usiąść na zgliszczach i płakać nad tym, co straciliśmy. Albo możemy wziąć do ręki narzędzia i zacząć od nowa. Na nowej, czystej ziemi. Zbudować coś jeszcze piękniejszego. Dla siebie. Zrobiłam pauzę. Cisza w namiocie była niemal namacalna. Ten projekt, który dziś oddaję na licytację, jest symbolem właśnie tego, nowego początku. Dlatego chciałabym, aby cały dochód z jego sprzedaży został przekazany na rzecz fundacji wspierającej kobiety, które muszą odbudować swoje życie od zera. Kobiety, które znalazły w sobie siłę, by wyrwać chwasty i zasadzić nowe kwiaty. Odłożyłam mikrofon na statyw. Rozległy się oklaski. Najpierw nieśmiałe, pojedyncze, a po chwili cała sala biła brawo. To nie były uprzejme oklaski. Były głośne, pełne szacunku i zrozumienia. Zobaczyłam Gosię, która stała z boku i płakała, uśmiechając się do mnie. Schodząc z podestu, nie spojrzałam już na Jakuba. Minęłam jego stół i nie zatrzymując się, wyszłam z namiotu. Czułam na plecach setki par oczu, ale nie odwróciłam się. Szłam przez idealnie przystrzyżony trawnik, a ciepłe słońce suszyło łzy, które wreszcie popłynęły po moich policzkach. To nie były łzy smutku, to były łzy oczyszczenia. Właśnie odzyskałam swoje życie.
Droga do wyjścia z terenu pikniku wydawała mi się najdłuższą i jednocześnie najkrótszą drogą, jaką kiedykolwiek przeszłam. Każdy krok oddalał mnie od dwunastu lat mojego życia, od domu, który kochałam, od mężczyzny, który, jak się okazało, był tylko iluzją. Ale każdy krok przybliżał mnie też do samej siebie. Nie czułam triumfu, czułam głęboki, przenikliwy spokój, jak po gwałtownej burzy, która oczyszcza powietrze. Gdy dotarłam do parkingu, zobaczyłam Gosię, która biegła w moją stronę. Rzuciła mi się na szyję, mocno mnie przytulając. Byłaś niesamowita, Kasia, po prostu niesamowita. W jej ramionach pozwoliłam sobie na chwilę słabości, na drżenie, które wstrząsnęło całym moim ciałem. Potem wsiadłyśmy do jej samochodu i odjechałyśmy, zostawiając za sobą ten cały cyrk. Jeszcze tego samego wieczoru Jakub próbował się ze mną skontaktować. Dziesiątki nieodebranych połączeń, wiadomości pełne wściekłości, a potem błagań. Nie odpowiedziałam na żadną z nich. Wiedziałam, że cokolwiek powie, będzie to tylko kolejna próba manipulacji, kolejna próba zrzucenia winy. Następnego dnia, gdy wróciłam do domu po nocy spędzonej u Gosi, żeby zabrać najpotrzebniejsze rzeczy, zastałam go siedzącego w salonie. Wyglądał, jakby postarzał się o dziesięć lat. Jak mogłaś mi to zrobić? Zaczął, a w jego głosie nie było skruchy, tylko urażona duma. Publicznie mnie upokorzyć? Zniszczyć moją reputację? Spojrzałam na niego bez nienawiści. Czułam tylko pustkę i zmęczenie. Ja ci to zrobiłam, Kuba? To ty przez miesiące, dzień po dniu niszczyłeś wszystko, co zbudowaliśmy. Ty mnie upokorzyłeś, wznosząc toast za swoją kochankę na oczach moich i całego świata. Ja tylko nazwałam rzeczy po imieniu, z godnością, na którą ty nigdy się nie zdobyłeś. Nie miał na to odpowiedzi. Zobaczyłam w jego oczach przebłysk zrozumienia, a może tylko strachu przed konsekwencjami. Ale było już za późno. Zabrałam swoją walizkę i wyszłam, zamykając za sobą drzwi naszego domu po raz ostatni. Następne miesiące były trudne. Rozwód nigdy nie jest łatwy. To biurokratyczna, bolesna sekcja zwłok związku. Były dni, kiedy samotność uderzała we mnie z całą siłą. Kiedy budziłam się w wynajętym mieszkaniu i przez chwilę nie wiedziałam, gdzie jestem. Kiedy w sklepie odruchowo sięgałam po jego ulubiony jogurt. Tęskniłam nie za nim, ale za życiem, które myślałam, że mam. Za poczuciem bezpieczeństwa, za wspólną historią. Ale miałam wokół siebie ludzi. Gosia była moją opoką. Inni przyjaciele, którzy przez lata byli na uboczu, teraz wrócili, otaczając mnie wsparciem. Odezwała się do mnie nawet jedna z koleżanek Jakuba z pracy, Bartek. Zadzwonił i powiedział: Kasia, nie wiem, czy to coś zmieni, ale chcę, żebyś wiedziała, że to, co zrobiłaś, wymagało ogromnej odwagi. Wszyscy w firmie wiedzieli, co się dzieje, ale nikt nie miał odwagi nic powiedzieć. Pokazałaś klasę. To było dla mnie ważne. Potwierdzenie, że moja walka o godność miała sens. Moja firma zaczęła kwitnąć. Całą energię, którą kiedyś wkładałam w ratowanie małżeństwa, Teraz inwestowałam w pracę. Moje projekty stały się odważniejsze, bardziej kreatywne. Okazało się, że ból może być potężnym paliwem dla twórczości. Zaczęłam dostawać zlecenia, o jakich wcześniej mogłam tylko marzyć. Pewnego dnia, prawie rok po tamtym pikniku, pracowałam we własnym, nowo założonym ogrodzie na tyłach mojego małego domu, który kupiłam już tylko dla siebie. Było ciepłe, wiosenne popołudnie. Sadziłam sadzonki lawendy, czując pod palcami wilgotną, pachnącą ziemię. Bursztyn leżał obok w słońcu, obserwując mnie leniwie. Wtedy zadzwonił telefon. To był numer z fundacji, na którą przekazałam pieniądze z aukcji. Dzwoniła jej prezeska, żeby mi podziękować. Pieniądze z licytacji projektu Ogrodu Marzeń, który osiągnął rekordową sumę, pozwoliły im stworzyć specjalny program warsztatów dla kobiet zaczynających nowe życie. Nazwały go Ogród Nadziei. Rozłączyłam się i usiadłam na trawie, czując łzy napływające mi do oczu. Ale tym razem były to łzy wdzięczności. Zrozumiałam, że moja historia, mój ból przekształcił się w coś dobrego. Pomógł innym. Jakub i Agnieszka? Słyszałam od znajomych, że ich związek nie przetrwał skandalu. On stracił szacunek w firmie i w końcu musiał odejść. Ona musiała zmierzyć się z łatką kobiety, która rozbiła małżeństwo. Ich sekretny, ekscytujący świat rozpadł się w świetle dnia. Ale szczerze mówiąc, nie myślałam o nich często. Ich los przestał mnie obchodzić. Moja historia nie była już o nich. Była o mnie. O kobiecie, która myślała, że straciła wszystko, a tak naprawdę odzyskała samą siebie. Patrzyłam na swoje ręce, brudne od ziemi, na małe, zielone roślinki, które właśnie dały początek nowemu życiu. W moim własnym ogrodzie, zbudowanym na solidnym fundamencie miłości własnej i szacunku do samej siebie. Wiedziałam, że przede mną jeszcze wiele pracy, że niektóre blizny nigdy w pełni się nie zagoją, ale po raz pierwszy od bardzo dawna czułam, że jestem we właściwym miejscu, we własnym domu, na własnej ziemi i że wszystko będzie dobrze. Ta historia pokazuje, że nawet z największego gruzu można zbudować coś pięknego i silnego. Jeśli poruszyła Cię droga Katarzyny, zostaw lajka i subskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych opowieści o sile ludzkiego ducha. A może Ty też masz historię o odnalezieniu siły w najtrudniejszym momencie swojego życia? Podziel się nią w komentarzu poniżej. Wasze historie są dla nas wszystkich inspiracją i dają nam siłę. Dziękujemy, że jesteś z nami.